Cześć, z tej strony Paweł, witam Was na Hettich on Tour 2022. Chodźcie, zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Specjalnie skonstruowana szafka na szufladach AvanTech YOU. Opcja AvanTech YOU Inlay, w tym przypadku wypełnienie szklane, a także poniżej tradycyjna szuflada skrzynkowa. Tuż obok znajduje się nietypowa szafka, która pokazuje całą technikę ukrytą w środku. Opcję synchronizacji wersji Push to Open Silent. Znakomity system WingLine L, wiele zastosowań, szafa, szafki górne, szafki dolne, czy też zabudowa wnęk. Powyżej ekskluzywny zawias Sensys, w tym przypadku w kolorze Obsidian Black. Tuż obok nietuzinkowy zawias, jest to zawias Veosys, wykonany ze stali nierdzewnej do bardzo trudnych warunków atmosferycznych. Tuż obok znakomity system TopLine L. Dzięki niemu możecie zrobić szafę, która zasłoni wszystkie elementy i możemy cieszyć się piękną, dużą płaszczyzną. Nad systemem TopLine L znajduje się znakomity system SlideLine M. Dzięki temu możecie zmienić smutny regał w bardzo designerski mebel. Stanowisko kierowniczki naszego eventu dba o wszystkie szczegóły. Specjalnie mamy tutaj rozłożone dla Was stoły, pokazujemy szablony do montażu szuflady, do składania szuflady. Tuż obok możecie tą szufladę zamontować, przetestować, zobaczyć, jak ona świetnie działa. Mamy coś ekstra dla Was. Specjalnie przygotowaliśmy konkurs rzutu lotek. Wystarczy trafić w dziesiątkę i ta wkrętarka będzie Wasza. Razem z nami w trasie jest także firma Lignum Soft. Sebastian i Jan, przedstawiciele firmy Lignum Soft. Janku, opowiedz w paru zdaniach, czym się zajmujecie i co pokazujecie naszym wspólnym klientom.
Witajcie. Na trasie Hettich Tour razem z firmą Hettich prezentujemy nasze oprogramowanie Corpus. Firma Lignumsoft zajmuje się Sprzedażą oprogramowania dla producentów mebli. Jest to oprogramowanie skierowane właśnie do tego odbiorcy. W prosty sposób można zaprojektować mebel, wykonać optymalizację, a także wypuścić programy na maszyny CNC.
A ja zapraszam Was do kontaktu z Sebastianem i z Jankiem. Oni Wam wszystko wytłumaczą podczas telekonferencji lub też rozmowy telefonicznej. Polecam program Korpus. Idziemy dalej. Hettich on Tour. Tak wygląda nasz bus eventowy.